Proszę, wygrywamy level 1. Co nie? Gwen? No mamy Sejuani. Przecież ona co chwilę stuny wali. Siema, możesz mi wyjaśnić, jak działa claimowanie na Hilo? No, o. Wbijasz LPczki i na przykład z Mastera do Grandmastera przechodzisz dopiero wtedy, kiedy osiągniesz jakąś ilość LP, w zależności od tego, ile LP ma najmniej. <laughs> Co jest? Ile LP tam mają, żeby być top 700 na przykład. Top 700 to jest Grandmaster, a top 200 to jest Challenger. Mogę się mylić? Te liczby się zmieniają w zależności od serwera. No nie wiedzą. Ale buja. Nie wiem, co się odkurwia. Nie no. <laughs> Not good. Diana dużo expa podjebała. Oni są na redzie. Już sobie poszła. Kurwa, czemu oni tam idą? Kryt na łeb. Giga pięknie. I o to chodzi. <clears throat> Jeszcze pięknie wszystko sfarmione z E. I ziomeczku, dawaj. Ktoś chce być DJ-em na Twitchu? To dawaj muzę. Bądź moim prywatnym DJ-em. Tylko proszę, nie gówno.
Czyli jak masz więcej LP od Challengera, będąc w GM-ie, to masz Challengera? Tak, i to się aktualizuje co 24 godziny o północy. Wiesz, o co chodzi? Jest taki wyścig po prostu, kto ma więcej LP. Ja ich dwóch walę chyba. Tak nieironicznie. Ale autosa bym ci chciał wywalić jeszcze. Ja muszę schodzić. Ona się wtedy zesra po prostu. No. I to nam wygrywa wszystko. Pięknie, botlane 3. Ora, kurwy! Widzicie, przez to, że zszedłem z mida. Trzeba schodzić częściej. Nie wiem, ja jestem głupi. No to jesteś martwy. A nie, bo ty jest Diana. I ty masz skok. Drobnostka. Oro, kurwa. Widzowie. A, jestem Kiana, ale znikam. UW. Piąty level Q. Full HP, dzięki. Trynda nam idzie, polecam. Balanset takie. Ale to jest slow. Ale ma dwa summonery, to unlucky. Drobnostka. Tu jest ward. Na pewno dała przed chwilą. Panie, jakbym ją jeszcze obił w sumie.
You have slain an enemy.
Jestem kurwa zajebisty! S na czacie by się przydało. Tak się gra, ziomek. Master tier. Czy Grandmaster. Będzie wbijany. I lecimy. Kiedy rzuciłeś studia? 2 lata temu. I chciałem wrócić na innym kierunku i mnie nie przyjęli. <laughs> Sadek. No mówiłem, Kiana jest totalnie useless na tryndę. Niby tam znika, o my jestem w krzaku. Chuj, jest useless. Patrzcie na jej damage. No, krzak.
Znowu krzak. Nerwcie Kianę, bo za dużo ma krzaka. Dobry Adik, dzięki za subika. Jakie dobre ty. Muszę się z nią tak bawić, bo nie mam ulta i jak zejdę na bota, to nic nie zrobię. Ja bym chciał zejść w sumie gdzieś. Jak sobie ten hip hop hop.
An enemy has been slain.
Nie mam ulta, ziomek. Nie. Gówno. O nie. Ja nie mogę stać przy tej ścianie.
An enemy has been slain.
Ale Kiana jest uśmiechnięta teraz. Ona tak o siedzi. Tak o siedzi przed kompem. Ale lubię grać w League of Legends. Jej, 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 jej. Chyba idę bota. Padają koleżanki. A, koleżanki. Ja na dżungli 0-2.
An ally has been slain. An enemy has been slain. An ally has been slain. Rampage.
Jana na topie, dobra. Senna ma piąty level. Git. <clears throat> Łatwo. Czekam, aż znowu będziesz popijać. Bakar. Ej! Oh my god, she said ej! Good rapping. Ej! Darwiniasty, dzięki za subika, ziomek. Ej! Też jej trochę sprzedałem. Kurde, w sumie nastakowała First Strike'a za darmo, ale nie, tam mało. To się nie liczy.
Chciałem ją przybejtować jakoś, nie wiem, na zajebiste ulti czy coś. Nie lepiej, żebyś zasłaniał mapę kamerką? Nie tam. Jebać, jebać, jebać. Ile masz staków? 111. Chyba mało. Muszę podrapać się po nosku, byczko. Nie wiem, czy Diana mi tu kuku nie zrobi. Może zrobić za chwilę. Ja powinienem brać raptory chyba też częściej przeciwnika.
An enemy has been slain.
No, one shot chyba poleciał, bo ich nie ma. Dobra. Ja chyba przepuszuję, pójdę sobie na bota. No co może taka Kiana zrobić? Gość jest zestakowany na tym idzie. Diana na bocie, chuj do bota. Trzeba presję robić. No i Diana wkurwiona, nie? Bo mi difference i chuj. Nie robi Drake'a? Nie. Diana tilted. Nie może scounter junglować, nic nie może.
Your team has destroyed a turret.
First turret, let's go. A ja. Dobra.
Ally has been slain.
Chuj, Kiana znalazła okienko, tracąc turret i może drugi też.
Shut down.
Ja se tu ponapierdalam. Gwen przeżyje. Na pewno. Kurwa. Jak nie przeżyjesz, to popełniłem złą decyzję.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Dobra, zabiła se.
Your team has destroyed a turret.
Fajnie się gra. Interactive gameplay. Dawaj jeszcze raz sztuczkę. A ja zmienię trinketa chyba na czerwony. Tylko przez nią. <clears throat> Dobra, crit. Enjoyer. Ile LP trzeba mieć, by zdobyć Grandmastera? Na Westie 650, a na Eune chyba, nie wiem, 300 tylko? Coś takiego.
Ale Aphelios się będzie dobrze bawił, jak przyjdę na bota. Może jeszcze blue podjebie.
An enemy has been slain.
Mimo mogli zagrać lepiej przeciwnicy. Nie, no chujowi są. <laughs> Co mogę powiedzieć? Na Westie gram. Runy takie. Takie, takie, takie. Czy on ma ulti?
Godlike. Your team has destroyed a turret.
No, jeszcze to se wezmę. Dobra, i to jest frigierka, widzę. No kurwa, Sejuani.
Your team has destroyed a turret.
I am carrying dupsko. Ziomek zdębiał.
Legendary.
Nie wiem, ziomek. Trynda nam idzie. I chyba jednak będzie ten. Wysgrał dziś na tego Nasusa? O, wiem, że tam grał nawet na jakiegoś innego zioma, na którego też grałem dzisiaj. No my mamy, tak, możemy się trafić w gierce. Mamy bardzo podobne MMR-ki. O, gina. O, no ulti. Dobra. 1000 golda oddane, to nie jest dobre. Trynda mid top oddaje. Na midzie oddaje bardziej. Dobra, w razie czego mam Dravena, żeby wykierował. Robisz build pod ich team, czy ogólny na Tryndzie? No, raczej pod ich team.
Czy nie wiem, Trynda to tam ma dwie ścieżki do wyboru, albo Kraken, albo Galforsik. W zależności od tego, co potrzebujesz na właśnie przeciwników. No tak to reszta w sumie, znaczy reszta, no ten item jest bardzo fajny, dlatego się go buduje. Infinity Edge, no kurde, no jak nie składasz Infinity Edge na tryndzie, to reporta dostajesz. I git. Fleszyk.
Killing spree. Your team has destroyed a turret.
Dobra, kończymy tę gierkę chyba. Ile lat zajęła ci nauka gry do poziomu Mastera, Grandmastera? Nie wiem, z 10 niby, bo gram 10 lat.
Your team has destroyed an inhibitor. Your team has destroyed a turret.
Dobra, don't over greed.
Shut down.
No nie, ziomek, to jest losable, jak tak będziemy shutdown na unknown, ten komentator będzie gadał.
You have slain an enemy.
Nie wiem, pojebane, ty, silny. Silny w chuj ten ziom. Jak Frinu zrobi pentę w ciągu dwóch meczów, giftuje 10 subów. Kurde, ale wybrałeś timing.
Ja po tej grze będę kończył raczej. Chociaż kurde, tak mi giera siadła. Ale jest pierwsza w nocy. Ja muszę jutro też wstać jakoś. Odcineczek musi być. Może będzie z tej jego tryndy.
Has been slain. An ally has been slain.
No mi siadła giera. <laughs> Next jeszcze. Oj, widzowie. I cyk na smurfa. Na smurfa do Irona. Robisz 3 penty <clears throat> i dostajesz 10 gift subów. Wys cię już o 200 LP wyprzedził?
Killing spree.
Spokojnie, spokojnie. Po pierwsze, ja mam lepsze gainy. Po drugie, mam lepszych widzów. Po trzecie, oro. Więc o czym my rozmawiamy? Ja muszę wstać o 6? Holy shit. Nie no, ziomek, to idź spać. Wiesz jak chujowo mało snu działa na zdrowie ludzia? Bardzo słabo.
Your team has destroyed a turret.
Masz 13 godzin. <laughs> Nie no, ja sobie żartuję, mordo.
An ally has been
Nie wszystko, co mówię, jest na poważnie.
enemy has
W sumie, no kurczę, dużo rzeczy, które mówię, nie jest na poważnie. Dobra, GG. No to była free gierka. O. Jeszcze strollowałem pod koniec. Nie mogą wiedzieć, że mam dobre KDA. GGWP.